Dzień dobry, dobry wieczór. Witam wszystkich na konferencji prasowej po meczu Drutex-Bytovia Bytów Śląsk Wrocław. 3-0 dla drużyny Drutex Bytovii Bytów. Bramki Marek Opałacz przy pomocy Piotra Celebana, Łukasz Wróbel i Mateusz Klichowicz. Komentarz proszę trener drużyny gości Mariusz Szyma. Prosimy bardzo.
W tym roku bardzo zależało nam na Pucharze Polski. I były te rozgrywki, do których przywiązywaliśmy dużą wagę. Niestety szybko się skończyły dla nas. Też przyjechało ten mecz zobaczyć dużo kibiców. Natomiast za co im dziękuję. Natomiast tak to jest, że w tej profesji trzeba mieć trochę szczęścia. I bramki, które dzisiaj straciliśmy, no są bramkami, które można oczywiście stracić, ale jest trudno. Jest trudno się jakoś tam uchronić. Zdobywa się bramkę samobójczą, jest rzut karny, a później zderza się bramkarz z obrońcą. My mamy swoje sytuacje, których nie wykorzystujemy, mamy rzut karny, że wrócimy, my nie wykorzystujemy to. Dlatego jest taki wynik.
Dzięki bardzo. Prosimy bardzo trener drużyny zwycięskiej Tomasz Kafarski, prosimy.
Jesteśmy ogromnie szczęśliwi z tego, co zaprezentowaliśmy. Wygrać z zespołem z Ekstraklasy 3-0, mając sytuacje, które mogły podwyższyć ten wynik. Jeszcze lepiej to jest coś wielkiego. Powiedziałem chłopakom w szatni, że kłaniam się przed nimi i gratuluję, jestem z nich dumny, bo pokazali dzisiaj wszystko, co w futbolu jest najważniejsze. Bardzo mocno cieszymy się z tego zwycięstwa, ale niestety będziemy się z niego cieszyć krótko, bo już w niedzielę czeka nas bardzo kluczowy mecz z Kluczborkiem i to się wszystko fajnie rymuje i mam nadzieję, że zobaczymy równie skuteczną grę naszego zespołu.
Prosimy pytania.
Panie trenerze, pytanie o Bartłomieja Poczobuta, który nie znalazł się w kadrze meczowej, to z powodu jakiegoś urazu?
Bartek Poczobut i Kamil Wacławczyk do końca byli przygotowywani do grania nawet w pierwszej jedenastce, ale jeden i drugi z powodu jeden choroba, drugi urazu nie wystąpili w tym meczu, ale chwała tym chłopakom, którzy zagrali i zapełnili bardzo, bardzo godnie tą lukę.
Chciałem jeszcze zapytać o ustawienie taktyczne pańskiego zespołu, bo to było troszkę inne niż w tych poprzednich meczach.
To było takie same jak w meczu z Zagłębiem Lubin.
Dobrze, dziękuję bardzo i gratuluję historycznego zwycięstwa.
Bardzo dziękuję.
Prosimy.
No, gratuluję trenerze tego historycznego sukcesu, no bo to Bytów po raz pierwszy jest w pierwszej ósemce i czy to po prostu to znajdzie, ten dzisiejsze spotkanie znajdzie przełożenie w następnych grach, no bo dzisiaj gra była jeszcze lepsza niż z Zagłębiem Lublin. Po prostu długo pan się zastanawiał nad tym, jaką taktykę zastosować w dzisiejszym meczu?
Myślę, że graliśmy tak, na ile nam przeciwnik pozwalał, a to, jakie akcje robiliśmy na tle takiego przeciwnika, jeszcze bardziej podkreśla to, jak dobrze graliśmy w tym meczu w piłkę. Być może nie byliśmy częściej w posiadaniu piłki, ale mieliśmy ściśle określony plan na ten mecz i ten plan był bardzo skuteczny.
Jeszcze jedno. Wszedł do gry Mateusz Krychowicz, zdobył bramkę jako jeden z nielicznych napastników. Czy po prostu teraz będzie miał miejsce w tej wyjściowej jedenastce w następnym meczu z Kluczborkiem?
Mateusz dał bardzo dobrą zmianę, strzelił bardzo ważną bramkę. Jest coraz bliżej gry. Zobaczymy. No, mamy trochę czasu do niedzieli, będziemy analizowali, kto jak wygląda i kto jest w stanie grać na mocnych obrotach w meczu, tak jak powiedziałem, dla nas bardzo kluczowym.
Czy Sulikowski będzie już gotowy na Kluczbork?
Nie będzie.
Dziękuję.
Czy ktoś jeszcze? Proszę.
Filip Dolecki, trener Homolka. Panie trenerze, dlaczego w takim meczu, przy takiej grze i takim wyniku nie zdecydował się pan na wprowadzenie nominalnego napastnika, a do końca praktycznie był dwoma defensywnymi pomocnikami?
Tak naprawdę napastnikiem był Sito Riera, więc on wypełniał to zadanie.
Nie było ich za mało? Nie chciał pan zaryzykować, nie wiem, zagrać wa-bank w drugiej połowie?
No, mogliśmy zagrać wabank, ale pan to pewnie zauważył, no to sytuacje w drugiej połowie były. Nie jest tak, że nie stworzyliśmy sobie sytuacji, była poprzeczka jedna, druga, to Syto nie trafił głową praktycznie z 5 metrów do odsłoniętej bramki. Więc tych sytuacji tworzyliśmy. I w kuriozalnej sytuacji straciliśmy bramkę w drugiej połowie.